Witajcie. Yy, przypominajcie sobie może, że przed paroma dniami robiliśmy wspólnie taki sweterek dla pieska. Na dwóch drutach, nie reglanem. I obiecałam Wam, że pokażę Wam wzór, którym, yy, który jest w tym sweterku. Dzisiaj będziemy go razem dziergać. Ja tutaj może na tym malutkim yy, przykładzie jest to troszeczkę lepiej widoczne, popatrzcie. Tak to wygląda. Dwa raporty na szerokość i dwa raporty na wysokość już są zrobione. Jest w sumie bardzo, bardzo łatwy wzór, <clears throat> ponieważ składa się tylko z prawych i z lewych oczek. Na czarno zaznaczyłam, jak zwykle, czarne oczka na niebiesko, lewe oczka i na niebiesko prawe oczka. Mamy liczbę oczek podzieloną przez osiem plus cztery oczka dla symetrii plus dwa oczka brzegowe, które tutaj nie są zaznaczone. Na wysokość mamy dwanaście rzędów. Trzynasty rząd rozpoczynamy znowu od pierwszego rzędu. To jest szkic na dzierganie tego wzoru na dwóch drutach, to znaczy w rzędach. Tu macie szkic tego wzoru na dzierganie w okrążeniach, jeżeli będziecie w okrążeniach robili. Jeżeli będziecie robili w okrążeniach, to macie tylko liczbę oczek podzielną przez osiem. Nie macie tych dla symetrii i oczywiście nie macie tych oczek brzegowych. Bardzo ładny wzór, żeby robić na przykład na skarpetki, na czapki, na szaliki, na kominy. W sumie moż-, możecie robić tym wzorem wszystko, co tylko Wam się podoba. Tak jak powiedziałam, będę z Wami robiła teraz od pierwszego do dwunastego rzędu, chociaż tu jak zobaczycie na szkicu, te wzory, te, te rzędy się powtarzają. Pierwszy, trzeci i piąty są identyczne, tak samo drugi, czwarty i szósty są identyczne. I później dziewiąty, siódmy, dziewiąty, jedenasty są identyczne, dwunasty, dziesiąty i ósmy są identyczne. Pomimo tego będę z Wami to robiła teraz, te dwa raporty, żebyście zobaczyli, <clears throat> jak to robić. Jak wiecie, moje wideo w większości poświęcam tym z Was, którzy są początkujący, a więc ten wzór nadaje się, nie boję się powiedzieć, w stu procentach dla tych z Was, którzy dopiero rozpoczynają naukę e, dziergania na drutach. Rozpoczynamy pierwszy rząd, oczko brzegowe zdejmuję, nie przerabiam.
Robi mi się wtedy taki ładny, czysty, gładziutki yy, rancik. Jeżeli będziecie w ten sposób robili jak ja, że pierwsze zdejmujecie, a ostatnie przerabiacie na lewo, to będziecie mieli to tak samo jak ja tutaj, bez jakichkolwiek zawinięć tam czy supełków. A więc pierwsze oczko brzegowe zdejmuję, a następnie mam cztery oczka, to są te, które są na czarno zaznaczone. Te oczka przerabiam na lewo, cztery lewe. Na niebiesko są zaznaczone cztery oczka prawe. Pierwszy raport zakończony. Rozpoczynamy drugi raport. Cztery oczka przerabiamy na lewo i czwarte i cztery na prawo. Zobaczcie tutaj, ponieważ ja nie robię nigdy klasycznym sposobem tych oczek, szczególnie prawych, więc tu schodzą mi w tej chwili z ostatniego mojego dwunastego rzędu schodzą mi jedno lewe, dwa prawe, jedno lewe. A więc nie dziwcie się, że ja to lewe, które tutaj schodzi, przy, yy, przerabiam klasycznie, to znaczy pod przednią ściankę. Natomiast te dwa nieklasycznie, tak jak ja normalnie robię, na prawo przerabiam, wsuwając prawy drut pod tylnie ścianki. I tutaj znowu normalnie na prawo pod przednimi ściankami. I u mnie już są cztery oczka, które przerabiam dla symetrii na lewo. To są te na czarno zaznaczone. I oczko brzegowe. Odwracam robótkę i robimy teraz drugi rząd. Oczko brzegowe zdejmujemy, a następnie mamy jedno oczko na prawo, dwa, oczko na le- dwa oczka na lewo i jedno na prawo. Rozpoczynamy pierwszy raport. Cztery oczka lewe, pierwsze, drugie i czwarte. Jedno na prawo i dwa na lewo. I jedno na prawo. Drugi raport. Cztery oczka prawe, lewe, przepraszam, cztery na lewo. Słuchajcie, i wtedy mamy jedno prawe, dwa lewe i jedno prawe. To zapomniałam Wam powiedzieć, to co jest w tej czerwonej krateczce, to jest raport. To oznacza nasz raport. I oczko brzegowe przerabiam na lewo. Odwracam robótkę i jestem teraz w trzecim rzędzie. I trzeci jest identyczny jak pierwszy, a więc jedno oczko brzegowe zdejmuję, następnie mam cztery oczka, które przerabiam na lewo i cztery oczka przerabiam na prawo. Drugi raport, cztery lewe i cztery prawe. I po tych czterech prawych robicie taką liczbę raportów, jaka potrzebna jest Wam dla Waszego projektu. Dopiero po ostatnim raporcie robicie te cztery oczka dla symetrii i te robicie na lewo. I czwarte. I oczko brzegowe, które przerabiam na lewo. To był teraz trzeci rząd. Odwracamy robótkę i robimy rząd czwarty i jak widzicie, ten rząd czwarty jest identyczny jak drugi, a więc oczko brzegowe, następnie mamy jedno oczko prawe i dwa oczka lewe. I znowu jedno prawe. Rozpoczynamy pierwszy raport czterema oczkami, które przerabiamy na lewo i czwarte, a następnie mamy jedno prawe, dwa lewe i jedno prawe. Drugi raport, cztery oczka lewe, jedno prawe, dwa lewe i jedno prawe. I u mnie jest już oczko brzegowe na lewo. To był teraz czwarty rząd. Piąty jest identyczny jak trzeci i pierwszy, a więc oczko brzegowe, a następnie cztery oczka, które przerabiamy na lewo i cztery na prawo. Drugi rząd, yy, drugi raport, przepraszam, cztery lewe oczka i cztery prawe. I po tych czterech prawa, prawych przerabiacie taką ilość raportów, jaką potrzebujecie dla waszego projektu. Po ostatnim raporcie robicie dla symetrii cztery oczka na lewo i oczko brzegowe. Odwracacie waszą robótkę, jesteście w szóstym rzędzie. Oczko brzegowe, jedno prawe i dwa lewe. I znowu jedno prawe. Rozpoczynamy pierwszy raport, cztery oczka przerabiamy na lewo i czwarte, jedno na prawo, dwa na lewo i znowu jedno na prawo. Cztery lewe, jedno prawe, dwa lewe, jedno prawe i brzegowe. To był teraz szósty rząd. Doszliśmy już do naszej połowy, widzicie? I teraz mamy siódmy rząd. Oczko brzegowe i po tym oczku brzegowym robimy cztery oczka na prawo.
Następnie mamy cztery oczka lewe. Zobaczcie, do tej pory robiliście tutaj, gdzie teraz ja robię te lewe oczka, już Wam pokazuję, robiliście oczka prawe. Od tego rzędu rozpoczynaj, tu były te prawe oczka, od tego rzędu rozpoczynacie tu w tym miejscu lewe oczka. I znowu cztery na prawo i cztery na lewo. I robicie taką ilość raportów, jaką potrzebujecie. Po ostatnim waszym raporcie robicie dla symetrii cztery oczka na prawo i jedno oczko brzegowe przerabiamy na lewo. To był teraz siódmy rząd. Odwracamy naszą robótkę i robimy ósmy rząd. Oczko brzegowe, a następnie mamy cztery oczka na lewo. Rozpoczynamy raport. Jedno oczko prawe, dwa oczka lewe i jedno prawe i cztery lewe. Drugi raport. Jedno oczko prawe, dwa oczka na lewo, jedno prawe i cztery lewe. I na końcu mam już oczko brzegowe, przerabiam je na lewo. Odwracam robótkę i robię dziewiąty rząd. Ten dziewiąty rząd jest identyczny jak siódmy, a więc możecie albo przyspieszone to <laughs> zrobić, albo dziergać dalej ze mną. Cztery oczka prawe, cztery oczka lewe. Drugi raport, cztery na prawo, cztery na lewo. I po tych czterech le- lewych mam już cztery oczka na prawo dla symetrii i oczko brzegowe, które przerabiam na lewo. Odwracacie robótkę, zostały nam jeszcze trzy rzędy. Dziesiąty rząd, po oczku brzegowym robicie cztery oczka na lewo. To są te, które zaznaczyłam dla Was na czarno na szkicu. Rozpoczynamy pierwszy raport. Oczko prawe, dwa oczka na lewo i oczko prawe. Cztery lewe.
Drugi raport, prawe, lewe, lewe, prawe i cztery lewe. Bardzo łatwy wzór. Jak już parę razy go przerobicie, to już później nawet na szkic nie musicie patrzeć, bo to automatycznie już idzie, <laughs> można powiedzieć. Odwracacie robótkę i robicie przedostatni rząd wasz, jedenasty, oczko brzegowe, cztery oczka prawe i cztery oczka przerabiacie na lewo. I czwarte. I znowu czwarte, cztery oczka prawe, trzy i cztery i cztery oczka na lewo. Raz, dwa, trzy i cztery. I dla symetrii już u mnie są cztery oczka, które przerabiam na prawo i oczko brzegowe przerabiam na lewo. Odwracacie robótkę i robicie ostatni wasz rząd, czy ostatnie okrążenie, jeżeli robicie w okrążeniach. Po oczku brzegowym robicie cztery oczka na lewo, czwarte i rozpoczynacie raport prawe, dwa lewe, prawe, cztery lewe i czwarte. I teraz drugi raport, no gdzieś się tu zaplątałam, drugi raport, jedno prawe, dwa lewe, jedno prawe i cztery lewe. To był teraz dwunasty, dwunasty rząd. I teraz trzynasty rząd rozpoczynacie tak jak pierwszy, to znaczy rozpoczynacie znowu wszystko od pierwszego rzędu. Zobaczcie, tak to wygląda ten wzór. Jest naprawdę bardzo ładny na wszystkie wasze projekty. I przede wszystkim jest dla tych z Was, którzy są początkujący, można powiedzieć w dziewięćdziesięciu procentach, bo sto procent to są tacy chyba, co nawet nie potrafią jeszcze narzucić oczek na druty, a więc dla takich z Was, którzy jeszcze wzorów nie robili i chcą rozpocząć, więc takim z samych prawych oczek i lewych oczek możecie rozpocząć Waszą naukę, y, dziergania wzorów. Serdecznie Wam dziękuję za uwagę, za to, że gościliście na moim kanale. Życzę Wam miłego dnia. Zapraszam już dzisiaj na poniedziałek i zostańcie zdrowi. Na razie, cześć.